Początek roku przywitał mnie Poznań, kibel w pociągu, leciała mi łza, naciskam spłuczkę, wszystko mi tonie. Ostatni raz to spojrzenie na peronie, ostatni raz, nie no znowu do niej dzwonię. Mija jakiś czas, no i Ukraina płonie, moje nadgarstki są ciepłe jak dłonie. Znowu jakieś laski i znowu kruszę kodę. W marcu prawie ścięła mnie psychopatka, ocaliłem głowę, się ma psychoterapia. Niby jestem człowiek, ale w oczach mam diabła. Niszczę sobie zdrowie, no i martwi się matka. Przychodzi wiosna i jawi się wpadka. Znowu zakochany biegam po zakamarkach. Co z tego będzie, to wielka zagadka. W końcu siada psycha i umieram na bagrach. Idę do kościoła się pomodlić jak dawniej. Autem przez Kraków nie wiozą chrześcijanie. Mama mówi sekta, syneczku, nieładnie. Oni rozumieją, no bo też byli na dnie. Jesienią upadam znowu tak nisko. Tata mnie wiezie bez słów na lotnisko. Jestem tak daleko, a znowu tak blisko. Ciekną mi łzy, gdy zostawiam wszystko. Wjechał metaklefedron albo inny szajs, w sumie już wszystko jedno. Jeszcze nie wiedząc, że czeka mnie piekło. Idę pod most, no i słowo się rzekło. Nikt mnie nigdy tak nie zranił. Śmieje mi się los w twarz, gdy piję znów w Poznaniu. Chyba już mnie znasz, myślę tylko już o ćpaniu. Kopernika w Krakowie, niech pan idzie po relanium. Kuzyn zdycha na podłodze, w ręce grzeje opio, nigdy się z tym nie pogodzę. Widziałem ludzi w kryzysach psychicznych, którzy błagali Boga o blistry. Teraz ja cię błagam, Boże, ześlij mi tu kogoś, bo już nic nie pomoże. Kiedy byłem mały, to biegałem po dworze, a teraz na dworcu kruszę to dowodem. Patrzę znowu na me imię, chyba widzę tam Mateusz. Myślę, jeśli zginę, zakop mnie po ciemku, biżuterii mi nie rusz. Nikt nie piśnie nawet słowem. Widzę napisy końcowe. To był ładny film, ale idź już. Ja nie pójdę, ja chcę kurwa żyć tu. Idę ciemnym lasem, pan prowadzi mnie, jest moim kompasem. Imię mam Mateusz, a nazwisko Pasek i tak już zostanie, nie chcę ksyw i masek. Ła! Proponuję psychiatryka panu. Będzie panu chwilę tam najlepiej. Dodam znowu te relanium, a o chlaniu i o ćpaniu pan zapomni na wieki. Nie, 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 nie chcę pchać się w szpital, niech mi pani ufa. Cały ból już znika, wszystko się tu zmienia. Już pragnę życia, wszystko jest już dobrze, kiedy jest Weronika. Kto? Kiedy jest Weronika? Kto? Kiedy jest Weronika? Kto? Kiedy jest Weronika? Ona wie wszystko o słonecznikach. Chyba mówi pan od rzeczy. Idź pan na Wielicką, ktoś tam pana wyleczy. Proszę pani, ja nie chcę już tylko się leczyć. Wznoszę się w niebo jak puch od mleczy. Lecę do Italii, ona patrzy w oczy, tak jesteśmy fajni, nic mnie nie zaskoczy. Tak myślałem dawniej, ale teraz nowość, ktoś mi mówi skarbie, a! Nie sądziłem, że tak można kochać, jednocześnie mocno tak pożądać. Moja mama ma cierpienie w oczach, jednocześnie mając tyle dobra. Codzień wieczór wciąż siedzimy w oknach, odliczając od nas kilometry. Nie wypiłem nic już od miesiąca i nie wsadzę nigdy w usta tabletki. Codzień rano widzę tyle słońca, gdy na Messengerze ślę uśmieszki. Będę z tobą, skarbie, już do końca, bo cię kocham już na zawsze, wierz mi. Kiedy jest Weronika? Kto? Kiedy jest Weronika? Kto? Kiedy jest Weronika? Ona wie wszystko o słonecznikach.